Witam Państwa bardzo serdecznie z hali przy ulicy Poniatowskiego w Bochni, gdzie gospodarze, lider tabeli pierwszej ligi Grupy Południowej B S F Bochnia podejmuje A Z S U M C S Lublin. Zawody dzisiejsze poprowadzą panowie Paweł Harchut i Marek Kowalik. Sędzią czasowym jest pan Łukasz Chowaniec. Zespół gości jednolitych lider B S F Bochnia z jedynką Kacper Burzej, z siódemką Majnor Cabalceta, z jedenastką Milinton Tieniro, z dziewiętnastką Adam Wędzony, z osiemdziesiątym pierwszym Arkadiusz Budzyn. I zaczynają B S F Bochnia. Pierwsza piątka, którą przed chwilą podałem, a także w rezerwie Paweł Gawłowicz, Konrad Łękawa, Piotr Matras, Jakub Maślak, Jakub Burkowicz, Dawid Kolanowski i Andrzej Musiał. Pierwszy strzał Majnora Cabalcety, najlepszego strzelca. O ile w futsalu można powiedzieć, że ktoś jest rozgrywającym, to właśnie ten zawodnik spełnia taką funkcję w zespole B S F A B J Bochnia. I jest! Majnor Cabalceta zdobywcą bramki dla zespołu B S F A B J Bochnia. Dłużej znakomicie zatrzymał strzelca bramki Marcina Ostrowskiego. Burkowicz Musiał. Łękawa i dwa do jednego dla B S F Bochnia. Ekstraklasa koszykarek. Wiele tytułów mistrza Polski w ręcznej kobiet, ale także Ekstraliga koszykarzy na bardzo wysokim poziomie. Tymczasem Cabalceta, Adam Wędzony i trzy do jednego. Spełnia te zadania należycie, zdobywa sporo goli, a także potrafi grać tyłem do bramki, wypracowywać okazję kolegom. Za moment koniec pierwszej połowy to czas, aby podziękować naszym sponsorom, gdy sędzia zagwizdnie, zagwizda po raz ostatni, co właśnie ma miejsce. E, pojawi się plansza ze sponsorami. Dziękujemy wszystkim tym, którzy wspierają futsal w B S F Bochnia. Dziękujemy, prosimy o jeszcze, prosimy, zostańcie z nami, zostańcie, abyśmy wspólnie zrealizowali ten cel, jaki przyświeca wszystkim, czyli awans do Futsal Ekstraligi. Czas na dziesięć minut.
Szanowni Państwo, zaczynamy drugą część spotkania. Zespół bocheński wygrał wszystkie mecze od roku. My, miejmy nadzieję, że dzisiaj też zwycięży. A wkład w to włożył Adam Wędzony. W zespole gości zmiana bramkarzy. Adrian Parzyszek między słupkami. Ciężkie wejście, ale szybka odpowiedź. Bramka Michała Białka. Piotr Matras. trzydziesta szósta minuta spotkania. B S F podwyższa prowadzenie na pięć do dwóch. Zapraszam Państwa na kolejny pojedynek pierwszoligowy w niedzielę dwudziestego pierwszego listopada o godzinie dwudziestej. Wówczas B S F A B J Bochnia podejmować będzie Heiro Rzeszów. A w godzinach... Ostatnia akcja meczu przed nami, pięć sekund do końca. Andrzej Musiał, Cabalceta. B S F Bochnia pokonuje A Z S Luxione Lublin pięć do dwóch. Dziękujemy Państwu za uwagę. Zapraszamy na kolejne transmisje.
B S F Bochnia Białorzeszów. Zapraszam Państwa serdecznie. Jeszcze raz dziękujemy za wsparcie wszystkim sponsorom i darczyńcom, dzięki którym możliwy jest nasz udział w grze o Ekstraligę Futsal. Dziękuję serdecznie. Dobrej nocy.